Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło, że mam okazję przedstawić sytuację, jaka zaistniała na T S W. Nazywam się Jacek Kłudka, jestem dyrektorem Targów Sadownictwa i Warzywnictwa, w skrócie T S W. Jak Państwo wiecie, sytuacja epidemiologiczna w kraju spowodowała, że musimy odwołać najbliższą imprezę, która miała się odbyć trzynastego i czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mamy nowy termin, mam nadzieję, że ten termin będzie lepszy. Jest to dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Miejsce oczywiście jest to, to samo. Tym razem zmieniliśmy, wiedząc, że większość z Państwa będzie w tym czasie w polu, w sadzie, w ogrodzie, termin dni. Poprzednio była to środa, czwartek, tym razem zahaczamy o dzień teoretycznie wolny, czyli sobotę. Rozpoczynamy w piątek dwudziestego trzeciego, kończymy dwudziestego czwartego w sobotę. No niestety to, że musieliśmy przesunąć targi, za-, uzależnione jest od sytuacji epidemiologicznej. Mam nadzieję, że one dojdą do skutku. Jak kończyliśmy tegoroczną edycję, która była rzeczywiście dla nas po pierwsze jubileuszowa, poza tym była pewnego rodzaju sukcesem. Mieliśmy blisko czterystu wystawców i szesnaście tysięcy osób nas odwiedziło w ciągu dwóch dni. Myśleliśmy, że nas już ta sytuacja epidemiologiczna nie dosięgnie. Niestety we wrześniu już sytuacja, jak Państwo wiecie, zaczęła bardzo mocno eskalować. Mieliśmy coraz więcej zakażeń. No i niestety nasze targi w styczniu się nie odbędą. Na pytanie, czym są targi, to jest wiele, wiele rzeczy, które, które warto podkreślić. Przede wszystkim to jest oczywiście spotkanie handlowe, na którym dogrywa się różnego rodzaju kontakty, kontrakty, na których rozmawia się o nowych produktach, na których wymienia się poglądy, wiedzę. Mamy mnóstwo konferencji, więc jak najbardziej, ale dla mnie ważną rzeczą, i to widać, jest ten aspekt społeczny. To jest miejsce, gdzie spotyka się społeczność producentów owoców i warzyw, gdzie nie za szklanej szybki, ale w kontaktach osobistych mogą porozmawiać i o tym, jaka jest sytuacja, co ich boli, cieszyć się również i radościami. Dlatego ten aspekt społeczny uważam za bardzo ważny i czujemy to w, zarówno w wśród opinii firm, jak i producentów, że jest im to potrzebne. Szczególnie po tym okresie, kiedy te kontakty są niestety ograniczone z powodu pandemii. Jeżeli chodzi o targi w tym terminie, który planujemy, Będą najprawdopodobniej, jeżeli oczywiście będzie taka możliwość, dość duże obostrzenia epidemiologiczne związane z zachowaniem bezpieczeństwa, więc na pewno będą konieczne maseczki, dezynfekcja, mierzenie temperatury, rejestracja liczby osób, które występ- będą na targach w związku z ilością przebywających na jeden metr kwadratowy. My to wszystko zapewnimy. Proszę się nie obawiać, targi są bezpieczne. Ja też z wielką przykrością odwołuję te targi. Jest to od nas, jak powiedziałem, niezależne, ale widzę i słyszę, że zainteresowanie i chęć spotkania się całej rzeszy ogrodników, sadowników jest ogromna i byłoby chyba źle, gdyby nam się to nie udało. Proszę trzymać za nas kciuki. Chciałbym również dodać, że jak co roku podczas przyszłej edycji będzie wręczana nagroda imienia profesora Pieniążka. Oto ona. Zapraszamy serdecznie wszystkie firmy, aby zgłaszały do nas swoje świetne produkty. Życzymy sukcesów. Pozdrawiam.